Rzeczywiście dobrze, że tutaj powstał kolejny szpital tymczasowy. To jest ta nasza kolejna linia obrony i dodatkowy rezerwuar miejsc dla osób, które muszą być hospitalizowane. Tutaj docelowo będzie można przyjmować osiemdziesięciu pacjentów, w tym również przygotowywane będą tutaj łóżka respiratorowe, dwadzieścia takich łóżek. To też jest przykład szybkiego działania w sytuacji, kiedy dochodzi do pewnych nieporozumień. Dzisiaj nie może być miejsca na jakiekolwiek spory, na przeciąganie liny, ponieważ najważniejsze jest życie i zdrowie pacjentów, życie i zdrowie naszych obywateli. Wiemy doskonale, że ta brytyjska wersja, brytyjska mutacja wirusa staje się wersją dominującą. Staje się niestety, szanowni państwo, wersją dominującą, a to oznacza wyższą zarażalność, wyższą, wyższy stopień transmisji wirusa z człowieka na człowieka i niestety również podniesiony poziom śmiertelności, czyli najgorszej rzeczy, która może nas spotkać. Dlatego bardzo mocno raz jeszcze z tego miejsca tutaj w Radomiu chciałbym zaapelować o to, żeby przestrzegać reguł, żeby trzymać się tych obostrzeń, które są wdrożone. Na przykładzie województwa warmińsko-mazurskiego możemy też powiedzieć, że one działają, ponieważ te obostrzenia w tamtym województwie wdrożone już ponad dwa tygodnie temu dzisiaj doprowadziły do spadku, do trendu spadkowego w zachorowaniach. To oznacza, że wdrożone przez nas od minionej, ubiegłej dwa dni temu soboty na pewno też poskutkują pozytywnie, ale trzeba rzeczywiście doprowadzić do tego, żeby w całym kraju były maksymalnie szybko zastosowane i przestrzegane obostrzenia, które wdrożyliśmy. Szanowni Państwo, warto też podkreślić działanie szczepionek, pozytywne działanie szczepionek. Zwróćmy uwagę na przykład Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Tych państw, które będąc poza Unią Europejską, Wielka Brytania już też wcześniej zaczęła szczepić od wszystkich krajów członkowskich Unii Europejskiej, o około trzy cztery tygodnie wcześniej. I już dzisiaj widać bardzo wyraźny spadek zakażeń i bardzo wyraźny spadek zgonów. Jednocześnie też warto podkreślić, że Wielka Brytania szczepi szczepionką AstraZeneca. Szczepi tą szczepionką już od samego początku, od kiedy była dostępna i to już jest kilkanaście milionów szczepień. Czyli państwo bardzo dojrzałe, mające rozbudowane kontrolne procedury, które jednocześnie też no, w bardzo rygorystyczny sposób są weryfikowane. Szczepi AstraZeneką. To pokazuje, że podjęliśmy słuszną decyzję o niezawieszeniu tych szczepień i dzisiaj już dostałem rano raport od pana ministra Dworczyka, z którego wynika, że pojawia się zdecydowanie większa liczba chętnych do szczepienia również tą szczepionką. To, to dobra wiadomość, bo um, rzeczywiście szczepienia pomagają. Widzimy to bardzo wyraźnie po innych, w, na przykładzie innych krajów. Warto jeszcze też podkreślić, drodzy Państwo, zwłaszcza zwracam się do młodszej części naszy, naszego społeczeństwa, że ten wirus atakuje także młodszych, że coraz więcej osób jest hospitalizowanych w wieku poniżej pięćdziesięciu lat, poniżej czterdziestu lat i kończy się to niestety też nierzadko bardzo ciężkim przypadkiem choroby lub bardzo tragicznym przypadkiem zgonu. Dlatego apeluję, nie myślmy w ten sposób, że mnie to może nie dotyczyć, że to ja jestem młody, to, to podobno choroba osób starszych. To błędne myślenie. Tą drogą nie można kroczyć, ponieważ to jest droga do, do bardziej szerokiego rozprzestrzeniania się wirusa. Im więcej osób przestrzega zasad, im więcej osób się zaszczepi, tym szybciej zwalczymy wirusa, a dzięki szpitalom tymczasowym takim jak ten w Radomiu będziemy mogli też zapewnić wszystkim pacjentom miejsca do leczenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Proszę o zabranie głosu ministra zdrowia Adama Niedzielskiego.
Szanowni Państwo, mamy za sobą tydzień bardzo dynamicznego przyrostu liczby zachorowań. Przez ostatni tydzień ta dynamika zachorowań była naprawdę duża, większa niż w poprzednich tygodniach i to znajduje swoje odzwierciedlenie w sytuacji w szpitalnictwie, czyli na tej pierwszej linii frontu walki z koronawirusem. W ciągu ostatniego tygodnia ten przyrost netto hospitalizacji, czyli obłożenia łóżek, przekroczył już cztery tysiące. To oznacza, że pandemia rozwija się nie tylko na poziomie odnotowywanych codziennie nowej liczby zakażeń, ale również ma bardzo duży wpływ, już bardzo duże obciążenie na system szpitalnictwa, na tą infrastrukturę, którą przeznaczyliśmy do walki z kowidem. Dzisiaj tutaj razem z panem premierem Mateuszem Morawieckim mieliśmy okazję być w szpitalu tymczasowym w Radomiu, który jest bardzo dobrym przykładem tego, jak bardzo w tych czasach, w tych trudnej sytuacji należy współpracować, należy kooperować, należy odrzucać spory, odrzucać wszystkie niesnaski na rzecz pewnej współpracy i konstruktywnego wychodzenia z sytuacji.
Podjąłem tutaj decyzję o wprowadzeniu pełnomocnika, ponieważ skutkiem właśnie tego braku porozumienia był opóźniany i odwlekany w czasie otworzenie tego szpitala tymczasowego. Jak się okazuje, wystarczył praktycznie tydzień na to, żeby zebrać siły, żeby zebrać wszystkie przysłowiowe ręce na pokład. Tutaj bardzo dziękuję pełnomocnikowi, panu Cieślikowi, który właśnie wykonał tą ciężką pracę organizacyjną. Mamy już powołanego koordynatora szpitala tymczasowego, jest załoga, która zapewnia leczenie i już w tej chwili w szpitalu znajdują się czterdzieści dwie czy czterdzieści jeden osób, które są leczone, mogą liczyć na opiekę. To są też, warto powiedzieć, osoby, które nie tylko i wyłącznie pochodzą tutaj z Radomia i regionu, ale pochodzą przede wszystkim z Warszawy i okolic i w tym sensie Radom pomaga nie tylko swoim mieszkańcom, ale również pomaga bardzo skutecznie Warszawie. Szanowni Państwo, myślę, że ten przykład, ten przykład, jak ta dobra współpraca bardzo szybko przełamuje różne bariery, niech będzie dla nas wyznacznikiem tego ciężkiego czasu, który nas czeka, bo te najbliższe dwa trzy tygodnie na pewno będą oznaczały dalszy wzrost liczby zachorowań. Miejmy nadzieję, że tak jak pan premier powiedział, te obostrzenia, które zadziałały w Warmii i Mazurach, równie skutecznie i mam nadzieję, że szybciej zadziałają też tutaj w skali ogólnopolskiej, po to, żeby wyhamować ten wzrost, bo jeśli porównamy sobie trzecią falę z tą falą drugą, gdzie mieliśmy mniejszą liczbę zachorowań właśnie już praktycznie w fali drugiej, bo w tej chwili już te poziomy rekordowe powyżej dwudziestu siedmiu tysięcy osiągamy, ta średnia wynosi dwadzieścia dwa tysiące i jeszcze co prawda jest trochę niżej niż było to podczas drugiej fali, ale już infrastruktura szpitalna jest obciążona tak samo, jak było to w apogeum drugiej fali, a nawet są województwa, między innymi przed chwilą rozmawiałem też z wojewodą małopolskim, gdzie tych hospitalizacji jest więcej niż było podczas drugiej fali. Także musimy się teraz skoncentrować, wszystkie ręce na pokład i absolutnie musimy w duchu współpracy, w duchu dialogu no, przejść przez tą bardzo trudną sytuację. Chciałem Państwu również powiedzieć, że rano otrzymałem raport Sanepidu, który identyfikuje ogniska zachorowań w ostatnim czasie w kraju. Ostatni raport dotyczył ostatnich trzech dni i prawie pięćdziesiąt procent ognisk zakażeń koronawirusem jest identyfikowanych w zakładzie pracy. Na podstawie wywiadów, które przeprowadzają inspektorzy, właśnie takie dane są formułowane. Szanowni Państwo, to oznacza, że zakład pracy, że miejsce pracy jest po prostu no, dominującym, jeśli można tak powiedzieć, miejscem w generowaniu nowych zakażeń. Dlatego zwracam się, myślę, nie tylko w swoim imieniu, ale imieniu również pana premiera, do tego, żeby tam, gdzie to możliwe, przechodzić na pracę zdalną. To jest bardzo ważne, żebyśmy wrócili do tego trybu pracy zdalnej i w ten sposób ograniczyli możliwość zakażenia. Przypomnę Państwu, że rok temu, kiedy mieliśmy do czynienia z dzienną liczbą zachorowań rzędu dwustu, no może trzystu, wszyscy bardzo zdyscyplinowany sposób przestrzegaliśmy i obostrzeń, ale też właśnie pracowaliśmy w tym trybie zdalnym, ograniczając praktycznie tą pierwszą falę w Polsce do zera. To już jest ten czas, żebyśmy wrócili z powrotem do tego trybu pracy. Administracja państwowa w dużym stopniu wdraża już ten model, ale myślę, że musimy bardzo poważnie ograniczyć naszą mobilność. Dziękuję bardzo.